Dziękuję Bogu za ten cudowny dzień. Czy już dziękowałeś Bogu za ten dzień? Czy powiedziałeś, kocham Cię Bogu? Bądź wdzięczny, mój synu. Dziś Bóg ma mocne słowo, które dotknie Twoje serce. Nie ignoruj tego filmu, zostań do końca. Dziś Bóg mówi do Ciebie. Mój ukochany synu, ogromnie się cieszę, że mogę dzielić się z Tobą kilkoma słowami miłości i mądrości. Dziś chcę Ci przypomnieć o znaczeniu wdzięczności w Twojej podróży. Wdzięczność to cnota, która przemienia serca i podnosi duchy. Kiedy działasz z wdzięcznością, otwierasz drzwi dla mojego, boskiego światła, aby wkroczyć do Twojego życia i napełnić Cię pokojem i radością. Patrząc wokół siebie, zauważysz, ile wspaniałych darów Ci dałem. Od powietrza, które oddychasz, po ludzi, którzy Cię otaczają, wszystko jest odzwierciedleniem mojej miłości do Ciebie. Każdy uśmiech, każde objęcie, każdy moment radości to dar, który zostawiam na Twojej drodze. Dlatego pielęgnuj wdzięczność w swoim sercu, rozpoznając i ceniąc każde z tych błogosławieństw. Pamiętaj również, aby być wdzięcznym za wyzwania i przeszkody, z którymi się zmagasz. Są one okazjami do wzrostu i nauki, formując Cię i wzmacniając Cię na Twojej nadchodzącej drodze. Gdy napotkasz trudności, nie poddawaj się desperacji ani zmartwieniu, ale zachowaj wiarę i wdzięczność w swoim sercu, ufając, że jestem z Tobą we wszystkich chwilach. Nie zapominaj, mój synu, że jesteś autorem swojej własnej historii, a Biblia jest Twoim przewodnikiem. Tak jak postacie biblijne stawały przed wyzwaniami i pokonywały przeciwności, tak i Ty możesz pokonać każdą przeszkodę przy mojej pomocy. Pisząc swoją historię z wiarą, miłością i wdzięcznością, zobaczysz, jak moje plany dla Ciebie rozwiną się wspaniale. Kiedy poczujesz się zagubiony lub zniechęcony, przypomnij sobie, aby sięgnąć po moje słowo, które jest niewyczerpalnym źródłem pociechy i wskazówek. W nim znajdziesz historię odwagi, wiary i wytrwałości, które zainspirują Cię do kontynuowania drogi nawet w najtrudniejszych chwilach.
W tym momencie duchowego połączenia zapraszamy Cię do otwarcia serca na przyjęcie przekazu Boga, przekazywanego przez Jezusa Chrystusa. Słowo Boże dzisiaj jest światłem, które oświetla nasze ścieżki, prowadząc nas ku życiu pełnemu miłości i wdzięczności. Wdzięczność jest boskim darem, cnotą, która bezpośrednio łączy nas z sercem Boga. Kiedy jesteśmy wdzięczni, uznajemy obfitość błogosławieństw, które On na nas codziennie wylewa. Jest to wyraz wiary i pokory, wyrażający nasze zaufanie w boskie prowadzenie. W tym czasie refleksji zachęcam Cię do zadumania się nad nie powodami do wdzięczności. Każdy oddech, każdy promień słońca, każde ciepłe przytulenie to cenne dary od Boga. Niech otworzymy nasze duchowe oczy, aby dostrzec cuda otaczające nas i wyrazić Mu naszą wdzięczność. Bóg kocha Cię bezwarunkowo, a Jego przekaz dzisiaj jest przypomnieniem o tej wiecznej miłości. Weźmie nas do życia w wdzięczności, ponieważ przez nią doświadczamy pełni życia w jedności z Nim. Niech ta wiadomość od Boga dotknie dzisiaj Twojego serca i zainspiruje do życia pełnego, nieustannej wdzięczności. Nie zapomnij również wyrażać swojej wdzięczności dla mnie poprzez modlitwę i oddanie. Poprzez Twoją wspólnotę ze mną wzmocnisz swoją więź z boskością i poczujesz moją obecność w Twoim życiu jeszcze intensywniej. Wdzięcz się nie tylko za szczęśliwe chwile, ale również za próby, które sprawiają, że rośniesz i dojrzewasz jako człowiek. Nigdy nie lekceważ mocy wdzięczności, mój drogi synu. To klucz, który otwiera drzwi do mojej łaski i Twojego własnego szczęścia. Kiedy działasz z wdzięcznością w sercu, stajesz się magnesem dla wszystkich błogosławieństw, które mam dla Ciebie zarezerwowane. Dlatego pielęgnuj wdzięczność we wszystkich chwilach i okolicznościach, a zobaczysz, jak Twoje życie przekształci się w sposób nadzwyczajny. Błogosławię Cię miłością i światłem, mój synu. Idź naprzód z wdzięcznością w sercu, wiedząc, że zawsze jestem obok Ciebie, prowadząc i chroniąc Cię na każdym kroku drogi. Mój synu, w Twojej podróży zawsze pamiętaj o mojej miłującej obecności u Twojego boku.
W chwilach radości i w chwilach smutku jestem z Tobą, prowadząc i podtrzymując Cię moją nieskończoną miłością. Zaufaj mi i oddaj się mojej opiece, bo tylko wtedy znajdziesz prawdziwy pokój i pełnię. Nie pozwól, aby troski i niepokoje tego świata oddaliły Cię od mojego światła. Zamiast tego schron się we mnie i ufaj, że wszystko jest pod moją kontrolą. Znam Twoje najgłębsze pragnienia i zawsze jestem gotów pomóc Ci pokonać każde wyzwanie, które pojawi się na Twojej drodze. Kiedy poczujesz się zagubiony lub zniechęcony, nie wahaj się szukać pocieszenia w moim słowie. W nim znajdziesz pociechę i nadzieję dla swojego zmęczonego serca. Pozwól, by historie wiary i odwagi moich sług zainspirowały Cię do wytrwania, nawet gdy droga wydaje się trudna. Nie zapomnij również dziękować za drobne rzeczy życia, bo to w tych małych gestach wdzięczności znajdziesz prawdziwe szczęście. Po zakończeniu tej modlitwy chcę wyrazić moją głęboką wdzięczność każdemu z Was, którzy poświęcili chwilę swojego czasu, aby wysłuchać tych słów. Niech moja miłość i pokój zawsze będą z Wami, prowadząc Was i chroniąc Was na każdym kroku Waszej podróży. Proszę, jeśli spodobał Wam się ten film i chcielibyście otrzymywać więcej inspirujących treści, nie zapomnijcie się zasubskrybować i włączyć powiadomienia. W ten sposób będziecie mogli śledzić wszystkie moje przekazy miłości i nadziei, które mam do podzielenia się z Wami. Dziękuję jeszcze raz za Waszą obecność i niech moje błogosławieństwo zawsze będzie z Wami. Nie zapomnij podziękować Bogu, napisz piękny komentarz dla Boga. Wyraź coś pozytywnego, przekazuj pozytywność, aby otrzymać pozytywność dla siebie. Niech Bóg Cię błogosławi.